Cześć, witam Was w odcinku mister Planet. Jak tu widzę, jest śliczne tło, ale jak tu widzę, są jednorożce, których ja nienawidzę. Nienawidzę jednorożców, według mnie to jest jakieś takie zwierzę dziecinne i no ja po prostu ich nie lubię. Wiem, że niektórzy po prostu mają jakąś manię na to. Jak zwykle mam wielkie lagi. Ja tu nie patrzę na motyw, nie patrzę, nie patrzę. Po prostu chyba włączę czat offa, bo do mnie za dużo lagów. I nie pytajcie, czemu ja są jednorożca, ale no ten akurat mnie urzekł. A tak no to ja nie lubię jednorożców i no. No dobra, ja tu sobie zbiorę prezenty i idę na zakupy. Yy, właśnie wiesz, zobaczę, ile mam hajsów, bo ja tu nie widzę. A dobra. Tak, nagrałam fajny filmik, yy, tylko że się nagrał się oczywiście, ale yy, akurat chwilę sobie puszczałam piosenkę i nie wiem, jak ją teraz usunąć. Hehehe. Co my tu mamy? Mania jednorożców? A dobra, dzisiaj się skuszę na jednorożca. No ale żeby to było ostatni raz, ostatni raz. Uni... Uniku... Unicorn. Chyba. <laughs> Nie wiem, ale o, jedno są te bluzy, kocham te bluzy. Ja lubię takie rzeczy, ale słodkie w sumie. Mogę się skusić, a co mi tam. To jest słodkie. Mam się nie skupować, bo jest jakieś dziwne. Może to? Hmm. Nie. To w sumie. Dobra, powiedzmy, że będzie to. Dalej. Jakieś takie tutaj są włosy. Hmm. Nie, to są jakieś unicornowe sławki. Ja sobie wezmę sobie, co mi tam. Za diaksa oczywiście nic nie kupię. Dam całe diaksy wtedy na odcinku. No dobra, co tu jeszcze, co tu jeszcze? Tu właśnie potrzebuję jakichś spodni. Ale słodkie są. Co to jest? Słodkie, słodkie, słodkie. Tutaj mamy o, róg jednorożca, bier tam to. A jednak nie, jakiś taki dziwny. No dobra, dobra, co my tu mamy? Nie, um, dobra, wezmę na siebie to. Co to ma być? Fajne. Tu mam specjalisty. No w sumie walić kupię.
Co? Nie wiesz, że ktoś nie umie odróżnić chomika od szczura. Przecież to jest za łatwe. O rany, rany, ja już tutaj nie wierzę w ludzkość. I ogólnie też muszę tak mówić wolniej oraz wyraźniej, ponieważ widziałam na filmiku, że jak mówię szybko, co mówię zawsze, to po prostu mnie nie słychać, znaczy ledwo. No dobra, mi się tu nie ładuje, więc zaraz wracam. A, ja sobie załadować. No, no fajnie. To jeszcze poznałem Averil, która ma fajny look. Okej, musiał się lognąć i teraz mi się załadowało. I tak, mam jakąś fajną taką spódniczkę. A słodka jest, a jaka taka krótka. Taka mraźna. Ale fajny róg jednorożca, taki świecący. Nie, nie jestem V I P-em i nie chcę się kupować. Dalej. Aha, to już było. Jak zwykle dodali rzeczy, które już były i myślą, że nikt nie zauważy. Wszyscy zauważyli, wszyscy. Dobra, dobra. Um, tu jak widzę, mi się oczywiście zlagowało, więc bierzemy może sobie tą spódniczkę. Czy ja biorę? Następnie tutaj idę na piątą stronę, o ile ona jest, jest i znam tą bluzkę. Kasia, wiesz, o co chodzi. Oj, to też. <laughs> Znaczy chodzi, że kojarzę te dwie rzeczy. Pozdro, pozdro dla Kasi, ona wie, o co chodzi. Dalej, dobra, weźmy sobie to. Wezmę sobie to. Dalej. Ym, hmm. Te włosy. Dobra, włosy są brzydkie. Według mnie. Jak zwykle gadam szybko, chociaż nie miałam. To już naprawdę nie moja wina. Hmm. To może być. I buty to tam w szafie będą jakieś. Włosy też. Zobaczę sobie, co jest najbardziej w top. Aha. Nie no, spoko. No, chociaż jest już czternasta. Ja dopiero co wstałam. No dobra, bo nie ma co jak o piątej oglądać sobie YouTube'a. Też takie tam są ciekawe rzeczy. Mm, co by sobie wziąć? Te łóżka mi się jakoś nie podobają. Dziwne są. Mhm. Ale ładnie wygląda. Hmm. Mam spódniczkę. Jakąś inną. Dobra, walić. Mm. Y, tutaj może...
Taki kolorek. Mój ulubiony, hehe. Dobra, dobra. I na koniec odcinka ogólnie będzie taka specjalna rzecz. Hehehehe, bójcie się mnie. Więc na koniec odcinka, dobra. Myślę, że jest ok. Teraz tylko te słuchawki. Okej. Myślę, że jest dobrze. Jakoś to wygląda. I w sumie ładnie to wygląda jak teraz. No i może nie założę tej maski. Ja mam taki ohydny ryj. Ohydny. Tak. Trochę mniej Star Coins to. <laughs> Ale dobra. Jakie by tu buty? Takie. Dobra, trampki. Co z tego, że w ogóle nie pasują? Ale dobra. Jakieś inne może. Może jakieś włosy? Mhm. Ogólnie możecie mi polecać jakiś fajny program do nagrywania oraz montowania, bo nie mam żadnego. Do nagrywania mam Bandicama i miałam usunąć ten napis Bandicama, ale już mi się nie chce. Aha, nie wiem jakie włosy, nie mam pojęcia. Mhm. Dobra. Te w sumie są ładne. Może te? Weźmy te. Tak, tak jolo. To się mówi. Jakieś animacje. Ja będę chciała skupić V I P a. Mam mało diaksów, mało hajsów. Także niektórych hajsów mam dużo, według mnie mam mało. Kasia zawsze jak patrzy na mój hajs, gdy do mnie przychodzi, to zawsze takie: jeno ile ty masz hajsu. Pozdro dla X Olciak i wpadajcie na jej kanał. Znowu. Nie, nie, za dużo unicornów. Zawsze na to mówię unicorn. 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 Corn. Unikatowy popcorn. Logika. Yy, nic tu mi się nie podoba. Tło muszę kupić na bank. To piękne. I tak mi się nigdy nie przyda, no ale co tam.
Już nagrałam ogólnie dziewięć minut, a więc zaraz będę kończyła. Mm. No dobra. Więc myślę, że motyw mogę zaliczyć. Więc w sumie to na tyle. Cześć!